arhn dot E U.
Cześć! Do największej europejskiej imprezy growej zostało dokładnie siedem dni. Mowa tu oczywiście o Gamescom, czyli targach organizowanych w Kolonii, na których można zobaczyć i ograć kilka nowości, przeprowadzić interesujące wywiady oraz zebrać kilka ciekawych materiałów. W tym roku redakcja arhn kropka E U w składzie Archon, Grem, Leeroy oraz ja, Dorczenzo, wybiera się do Niemiec, aby relacjonować dla Was tę imprezę. Ale najpierw kilka spraw organizacyjnych. Po pierwsze, czternastego sierpnia to Gamescomowy dzień prasowy. Zwykli odwiedzający nie mają wtedy wstępu na targi, a wszelkie nowości są prezentowane w zamkniętym gronie. Już po tym pierwszym dniu zrobimy dla Was małe wideo podsumowanie, gdzie przedstawimy najważniejsze informacje, najciekawsze nowości oraz zapytamy Was, o czym chcielibyście usłyszeć więcej. Zbierzemy kilka Waszych próśb i przez następne dni postaramy się je spełnić. Codziennie wrzucimy również krótki film, na którym opowiemy, co podobało nam się najbardziej, a na czym się zawiedliśmy. Po powrocie do domu zmontujemy dla Was duże podsumowanie całych targów. Druga sprawa. Po drodze do Niemiec planujemy zrobić kolejne pytania i odpowiedzi. Zamierzamy zrealizować je w dużo ciekawszej i bardziej dynamicznej formie. Ale do tego materiału jak zwykle potrzebujemy waszego wkładu. W komentarzach pod tym filmem możecie zadawać pytania, z których my wybierzemy te najciekawsze. Kierujcie je do całej obecnej w Niemczech redakcji lub osobno do któregoś z nas. A więc jeszcze raz. Rozstajemy się z wami na okres od czternastego do dwudziestego sierpnia, ale tylko po to, aby dostarczyć wam całe mnóstwo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce.